Siemaneczko widzowie, z tej strony ja, Ninja Irgi. Witam was w dzisiejszym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będę recenzował oto tą smoczycę Rontu. Rontu The Master Dragon. Tak to wygląda. Tu mi się trochę po pudełku rozerwało, jak otwierałem ją z pakunku prezentowego. Mam tutaj cztery minifigurki. Sorę, Lloyda, Wildfire i Zarkta. Bardzo fajne. Zobaczmy sobie z tyłu. Tak wygląda Tarantu. Mamy tutaj jakieś funkcje typu, że przy takiej małej świątynce się tym nowym mieczem odkrywa coś. I ma też takie dwa, dwie wyrzutnie. Jeszcze zanim to otworzę, przypominam, żebyście mi dali subika oraz łapeczkę do góry na tym kanale. I to mi bardzo pomoże w rozwijaniu się i będzie więcej też takich recenzji. Także ja nie przedłużam i otwieramy, zobaczymy, ile tu jest paczek. Żebym nic nie walnął, bo szkoda mi pudełka, bo fajne, ładne. Jedna plomba poszła, druga poszła. Jeszcze tu, o, dobra, poszły wszystkie plomby. Tu też są plomby na górze? Kurde, nie pamiętałem, że tu też są plomby. O Jezu, dobra, oszczędzę wam to męczenie się z moim pudełkiem. Dobra, mam. Mam otworzone. Już tak to wygląda i wysypujemy. Zobaczymy, ile będzie worków. U! Cóż za zdziwienie. Puste pudełko. Worki są plastikowe. Nie pamiętam, kiedy tak ostatnio było, że worki są plastikowe. No ale są skrzydła dosyć duże. Takie fajne. I chyba was nie będę zanudzał yy, składaniem tego zestawu, tylko po prostu wam pokażę już efekt końcowy. Także co, my się już widzimy na efekcie końcowym i omawianiu zestawu.
They say go slow,
Come on, I want my power unlocked!
We say go, go, you're gonna see us rip into it. Just go Up, kick back, whip around and spin, and then we jump back, do it again. Ninja, ninja, come on, come on, we're gonna do it again. We'll just jump up, kick.
Także jak widzieliście, teraz skończyłem już. Zajęło mi to jakieś czterdzieści minut. Oj. Yy, wydaje mi się, że chyba Lego się walnęło, bo smok jest naprawdę duży. Yy, I myślę, że jednak nie ma on trzystu, trzystu osiemdziesięciu jeden klocków, tylko czterysta osiemdziesiąt jeden, bo jest naprawdę smok w porównaniu do minifigurki jednej jest bardzo duży. Yy, dobrze, więc zacznijmy może od smoka. Smok yy, jest długi i najbardziej co mi się podoba, to tutaj na jego na jego głowie to takie, o Jezu, lampiony. Widzicie tutaj? Takie fajne lampioniki. Głowy może nie ma jakiejś super, super zrobionej, bo ma od dołu zbudowaną klockami. Ale co tam? Można go fajnie trzymać, żeby udawało się, że nim się lata. I co można powiedzieć? Ma bardzo fajne, przeźroczyste klocki z tyłu. Takie jakby chmurowe. Skrzydła zwykłe, najzwyklejsze. Ma też wyrzutnie na górze tutaj. Na groszki. I smoka oceniam dziewięć na dziesięć. Wiem, że niektórzy go hejtują, bo jest w ogóle niepodobny do tego w serialu, ale mi to się podoba. Że smoka odkładamy na bok i bierzemy figurki. Bierzemy figurki od lewej. Na początku idzie Sora. Tak ona wygląda. Bardzo ładna jest. Jedne z lepszych strojów Dragons Rising te stroje są. Bardzo ładne, mi się podobają. Z tyłu tak samo, piękna. Druga główka. To główka tu się nie zmieniła akurat, z przodu też jest zwykła główka od Sory. No i ma bardzo fajny lampion. Tylko mogli jej dać w sumie jakąś inną customową broń niż ten zwykły miecz. Ale dobra, nie zapeszajmy. Bierzemy Wildfire. I ja już po prostu mam dość. Jest w ka- prawie w każdym zestawie tej, tego drugiej części trzeciego sezonu. Jest prawie w każdej norm- w każdym prawie normalnie zestawie. E, tutaj nawet nie ma jeszcze naramiennika, to to można do Blue Ocean wlepić i dać jakąś jej broń, włócznię albo coś tego typu, jakiś młot zrobić i by było.
No co mogę oceniać? To Wildfire jak to Wildfire, już od roku się nie zmieniła, więc odkładamy ją. Bierzemy naszego tutaj Leloida. Tak on wygląda. Ma tutaj miecz taki... Yy, już zamienię wszystko na czerwone. No i co? Lloyd też jest bardzo ładną figurką. Dynda ten frędzel. Ma bardzo ładne nadruki tutaj, na nóżkach też przepiękne. I co? Bardzo ładna figurka. Podobają mi się również te naramienniki z tą głową smoka tutaj na boku. Bardzo to, bardzo to jest fajne. I co? Przechodzimy do mistrza nieszczęścia, czyli Zarkta. Tak wygląda Zarkt. Przepiękna figurka po prostu. Jeszcze z tymi... Yy, najbardziej mi się podobają te łańcuchy wszystkie. One przepięknie wyglądają. Te łańcuchy są takie po prostu piękne. Z tyłu. Z tyłu tu jest logo Zakazanej Piątki, tylko jest, o, widać teraz logo Zakazanej Piątki. I ściągamy Zarktowi kapelusz. O. Tak wygląda Zarkt pod kapeluszem. Ma jedną twarz, ma drugą twarz. Ma tutaj taki oto kosz na śmieci na głowie. No i co ja mogę wam powiedzieć, widzowie, więcej? Dziękuję, że byliście ze mną na tej recenzji. Ja was żegnam i do następnego. Siema. Elo!